A siwy śmierdział często? No kurwa śmierdział często i to już no, nie ma co tutaj ukrywać. To jest normalne u niego. Od niego jebie takim człowieku, jak bliżej, jak się... Teraz też tak nie czuję, ale jakbym się bardziej zbliżył, gdzieś na przykład jak się nachylił czy coś.
W bagnie był. <laughs>
Nie mówię, że się nachylił po to, żeby go tam zapiąć, chociaż to robi bardzo często. Ale to nie tylko, że mi, tylko wszystkim tutaj, z ludzi, którzy uczestniczą w tym streamie.
Wilgoć, wiesz? Bagno.
No to jak tak zrobił, no to kurde było czuć, nie? Że jebie od niego.
No,
Tak to nie czuję. Czasami jak do mnie przylazł, to nawet na 200-100 metrów było od niego czuć.
ale dzisiaj wyjątkowo ni chuja, wiesz, powiem ci, no dzisiaj ni chuja.
No to tutaj to nie ma co ukrywać i to nie, ja tutaj nie mówię, żeby obrazić, tylko ja mówię, jaka jest rzeczywistość. Mówię, że Tajfuna nie śmierdzi, a tutaj się zdarzało, że śmierdziało, nie? Od pewnej osoby.
Pokaż.
Ja tutaj nie mówię, żeby obrazić.
Nie, ej, przepraszam, nie chuja.
No nie stęchlizną, tylko wilgocią po prostu, bo na bagnie jest wilgoć po prostu cały czas, nie?
Nie, nie. Ale nie śmierdzi tak.
No dzisiaj nie, no akurat nie.
Tylko perfuma.
Dzisiaj wyjątkowo powiem ci, masz bonus, kurwa, nie?
Ej, tylko, ej, bo mogę ci, ale ty, mogę ci powiedzieć? Jak ubierasz, kurwa, ciuchy tego, nie dawaj perfum. Bo one, kurwa, biorą, kurwa, potem, gorzej, kurwa, śmierdzą później.
Ja wiem, nie wiem.
A ty perfumy, kurwa, dajesz.
Ja perfumy i tak nie czuję, wiesz.
No. Ale ty nie czujesz, ktoś inny czuje. A smród od ciebie idzie.
Jeden z dwóch zachodnia kłamiesz Bystrzak, że od
Od perfum. Nie dawaj perfum.
To muszę koledze powiedzieć, bo te perfumy kosztowały 250 zł ponoć.
Tajfuna nie śmierdzi, bo ja wiem, że jebie od niego nawet przez monitor.
No ci mówię.
Tajfun wygląda w łachach jak śmieć, śmierdzi jak śmieć i jest śmieciem.
Tak. Tak. Tak.
Koniec. 3 złote.
No i dobrze, kurwa, to daj mi, kurwa, te łachy, kurwa, które masz, kurwa, przyślij, kurwa, do mnie, kurwa, masz.
To był prawdziwy bagno,
A czy od Ruska jebie?
Twoje łachy, kurwa, założę, kurwa, zobaczymy, kurwa, jakie łachy masz.
Od Ruska też nie jebie, nie? Od Ruska też nie jebie.
Przestań!
CRX 1906 Tajfun, powiedz szczerze, czym się sugerowałeś, zakładając ten wieśniacki sweter, a ty prawiczku pal trampki do domu pajacu CBD skrót, ciągnij byszczoch downie siwy pozdrolej tych chujków na pizdę 4 złote.
To ja ci odpowiem, no, kurwa, na te pytanko, kurwa, jak chcesz. Normalnie to ci